Witajcie, moje drogie raczki, Słońce, Ascendent, Księżyc i Wenus, tym razem Wenus. Ja mam Wenus w raku, więc też jestem słoneczną rybką, ascendentalnym wodnikiem, księżycową panną, a Wenus mam właśnie w raku, czyli to, jak kochamy, to w jaki sposób nawiązujemy relacje, przyjaźnie, w jaki sposób zakładamy związki i rodziny. Więc moje kochane raczki, czytanie duszy to jest specjalny odcinek dla Was. Zapraszam Was na czytania prywatne. Również możecie zamówić nagrane czytanie duszy, więc nawet jeżeli mieliście spotkanie ze mną, kapitalna sprawa, nagrane czytanie duszy. Zapraszam też do nowej usługi, porady na daną konkretną sytuację. Jest tańsza niż czytanie półgodzinne i po prostu bardzo wielu z Was, tych, których korzysta, piszecie do mnie cały czas z takimi pytaniami, że Wam się to sprawdza z dnia na dzień, na bieżąco. I dlatego też zapraszam Was, moje drogie raki, na czytanie prywatne. Raki w luty, Wasza dusza będzie miała objawienia, więc będą to objawienia, będziecie mogli mieć wzmożony czas takich snów proroczych. Dla raków, jeżeli nie mieliście, spodziewajcie się czegoś takiego. Jeżeli mieliście, to będzie intensywny czas. Luty 2025 właśnie dla Was. Ale też często raczki mają objawienia, raczki mają intuicję, mają taki instynkt, moi kochani. I wielu z Was ma też takie magiczne możliwości, predyspozycje, czuje więcej. Ale ta karta mówi dla Waszej duszy: odblokujcie swoją magię, swój potencjał. Odblokujcie być może siebie, żeby się pokazać, żeby wyjść, żeby ambitniej też spojrzeć na pewne rzeczy i po prostu wyjść, pokazać się i z ambicją ruszyć do przodu, moi kochani. Ambicja będzie w ogóle dla Was ważna. Słyszę tutaj, że czyjaś dusza zostanie urażona, więc ktoś wejdzie komuś na ambicje. Moje drogie raczki, dla Was w lutym. Tak bym to widziała. Ale mądrze. Mądrość, mądrość dla niektórych kroniki Akaszy słyszę. Czy słyszeliście o kronikach Akaszy? Czy kiedyś pracowaliście z nimi? Dajcie znać, bo dla kogoś jest to wiadomość, zdecydowanie. I tym bardziej jest tu pokazana też joga. Więc w lutym, to jest moje postanowienie na luty, zapisać się na zajęcia jogi dla wyciszenia. Być może potrzebujecie, wasza dusza jest zmęczona, potrzebujecie połączenia takiego trójkątu mocy, czyli mamy rozum, ciało i duszę. Więc To myślenie, może zmieniacie myślenie, może myślicie bardziej holistycznie, też jest to pokazane, ale też postrzegacie wiele rzeczy prawidłowo. Więc macie kapitalną intuicję. Mamy teraz Wenus w rybach. 11 stycznia mieliśmy zmianę węzłów karmicznych też w rybkach, czyli w waszych siostrach, braciach trygonowych, więc czujecie głębiej i wy postrzegacie pewne sytuacje prawidłowo. I to dotyczyło jakiejś walki. Wy mogliście walczyć w związkach, mogliście walczyć o związek, mogliście walczyć o swoją indywidualność w związkach, mogliście walczyć o mężczyznę i rywalizować z kimś. Albo po prostu o niego walczyć, a on tego nie dostrzegał. Też bym to widziała, taką osobę. Nie każdy przekaz rezonuje z każdym, więc łapcie, moje drogie raczki, to co dla Was. Napiszcie, czy przyjmujecie. Napiszcie, jakimi jesteście numerami, zwłaszcza dla siódemeczek i czwóreczek, trzydziestki trójki. No i ciekawa jestem, ja jestem numerologiczną siódemką. Jakimi Wy jesteście numerami? Walka, bądźcie nieustraszeni, nieugięci i idźcie do przodu. Wy będziecie mogli naprawdę panować nad takimi swoimi nawet możliwościami przyciągania danych sytuacji, ja widzę dla Was. Słyszycie w tle? Wszystko traktujmy jako znaki. Ujarzmijcie swoją mistyczną moc. Czy ktoś interesuje się starożytnym Egiptem dla Was? Jeżeli tak, to jest dla Waszej duszy z przeszłych wcieleń. Być może, moi drodzy. Więc czy Wy mieliście odczyty z poprzednich wcieleń? To jest pytanie do Waszej duszy. Ktoś zawrze jakiś sojusz dla jakiegoś dobra. Nie będzie to dla Was decyzja zadowalająca, moi kochani, ale będziecie musieli pewne rzeczy zaakceptować i po prostu z kimś zawiązać sojusz. Może być to z jakąś kobietą, żywicielką domu, ale tutaj jakiś sojusz kobieta z kobietą. Ktoś się też widzę w ogóle, że dowiaduje o czymś, jeżeli chodzi o mężczyznę. Może być to ojciec, może być to mąż, może być to syn, brat, kuzyn. Jakieś raczki się czegoś dowiadują właśnie o mężczyźnie i po prostu muszą coś zaakceptować. Albo tak, albo tak. Nie macie tak naprawdę innego wyboru, jak tylko akceptacja tego i później oczyszczenie. Dla raków w miesiącu lutym będzie to bardzo ważne słowo oczyszczenie, proces oczyszczania, oczyszczanie domów, oczyszczanie samochodów, oczyszczanie nawet, drogie kobiety, torebek, słyszę. Powinniśmy mieć wszędzie porządek, powinniśmy, panowie również. Więc wyrzućcie uszczerbione elementy z domu, jeżeli macie, ale też słyszę dla raków, czy wy wyrzucacie śmieci wieczorem, bo to jest bardzo niekorzystne, moi drodzy. Wtedy wynosicie energię pieniądza z domu, więc to też powinien był ktoś usłyszeć. Raczki powinny w lutym zdecydowanie dbać o swoją energię.
Energia się zmienia, zmieniają się węzły. Wchodzimy w nowy miesiąc lunarny, więc moi drodzy, ktoś komuś złorzeczy. W tej karcie jest pokazane zdecydowanie, jest ktoś nieprzychylny, ktoś, kto próbuje wpłynąć na Twoją energię. Na takie osoby polecam Sokole Oko. To jest kryształ, który złą energię zmienia w dobrą. Ja się nie ruszam bez niego z domu, ja z nim śpię. No oczywiście warto je mieć przy sobie, jeżeli chodzi o kryształy. Ten kryształ naprawdę rozbija każde złe oko, jakie jest na Was czy na Waszych przedmiotach położone. A sodalit zrównoważy wszystkie czakry, więc też ktoś potrzebuje takiej równowagi. Jeżeli są raczki, które odczuwają lęki, lęki być może po jakichś traumach, chryzokola, silne uziemienie i wiele z raczków będzie musiało pozostać zakorzenionym i ugruntowanym. Więc postępujecie w sposób praktyczny w lutym, albo będziecie zmuszeni do praktycznego postępowania w miesiącu lutym. Praktycznie przeglądam wszystkie rachunki, wszystkie subskrypcje, czy aby nie płacę za coś za dużo, czy nie macie czegoś zaobserwowanego, takiego, z czego nie korzystacie, a tamte pieniądze lecą. Przejrzyjcie bardzo uważnie wszystkie dokumenty. Tu nie mamy kart tarota, więc nie powiem Wam też wyraźnie, ale też miłość. Musicie zostać ugruntowani. Czy Wy wiecie, czego chcecie, kochane raczki? Czy Wy cały czas idziecie za głosem serca? Macie jakąś osobę w sercu, ale z nią nie jesteście? I być może jesteście w innych związkach z innymi ludźmi, albo też marzycie o jakimś partnerze, mówicie, serce nie sługa, nie możecie zapomnieć, nie możecie po prostu tak naprawdę wyjść. I tu jest księżyc i księżyc opiekuje się rakiem, więc czy macie takie związki rak-rak, ale też pewien rodzaj bezruch jest u raczków prywatnie pokazany. Wasza dusza nie może iść do przodu, stoicie, sekrety tu są pokazane, tajemnice, coś, co wy być może boicie się jeszcze, bądź ukrywacie przed kimś coś, nie macie braku doświadczenia, chcecie wejść w jakiś biznes i nie chcecie, żeby ktoś wam zapeszył. To dobrze, nie mówcie. Chrońcie się kryształami i nie mówcie, ale ja też widzę, że ktoś bez doświadczenia wchodzi w jakąś relację ukrytą. Nie wiem dlaczego, ja tu słyszę jakiegoś rodzaju układy. Co dla Was, drogie raki, czytania prywatne, ale bez doświadczenia możecie też podejmować jakieś kroki, więc iść do przodu. Ja bym powiedziała, że dla Was pisanie, słowo pisane, czy Wy pracujecie ze słowem pisanym, czy Wy coś piszecie, a może są raki, które piszą pamiętniki? Dajcie znać. Wasza dusza mówi piszcie, ale też napiszcie, jak chcecie, żeby wyglądało wasze życie. Tak naprawdę, tak od serca, czego wy chcecie, czego wy pragniecie. I najważniejsze pytanie, czy wy wiecie, czego chcecie?
Bo jeżeli nie wiemy, czego chcemy, bardzo często mamy to, czego nie chcemy. Ale ja tu widzę cuda. 33. Maryja. Moja babcia miała na imię Maria. To była dusza, która przez wiele lat jeszcze z tamtej strony się mną opiekowała. Przychodziła w snach, dosłownie pokazywała, ostrzegała. Miałam pierwszy taki sen, jak byłam nastolatką w liceum. Miałam jechać na imprezę z moim gronem znajomych poza moje miasto zamieszkania około 50 kilometrów za Głownem. Śniła mi się babcia, dosłownie widziałam miejsce, w którym jadę, pora roku się zgadzała, samochód się zgadzał, siedziałam z tyłu na siedzeniu pasażera, a w przeciwną stronę szła babcia z zakonnicą pod rękę i tylko tak mi pokiwała. Powiedziałam to mojej mamie, więc oczywiście nie pojechałam nigdzie. Postanowiłam sobie, że tego dnia w ogóle nie wyjdę z domu, żeby wiecie, ja jako dziecko dziesięcioletnie już miałam przekazy w snach. Mówiłam, kto kiedy umrze, kiedy babcia mi się śniła, zawsze ktoś odchodził w rodzinie. I to było przykre jako dla dziecka, ale później nauczyłam się z tym żyć. Czytałam to jako znaki bardzo, bardzo długo. Odkąd pokazałam się na wizji, nie mam snów, kochani. Mam tylko takie strzały ostrzegawcze albo też te pozytywne, ale jest ich bardzo mało. Kiedyś prowadziłam dziennik snów, więc czy wy piszecie? I wiecie, co się stało? Nie wyszłam z domu, ale wyszłam z naszym psem, tylko przed dom. Obok jechał mój znajomy kolega, zapytał, czy na chwilkę wsiądziemy, on chciał zapalić papierosa. Więc powiedziałam, że okej, w porządku, ale ja wyjdę z samochodu. On chciał wykręcić z naprzeciwka, jechała nasza koleżanka busem, która niedawno zdała prawo jazdy. Pomylił jej się gaz z hamulcem, wjechała w całą stronę pasażera, więc jeżeli bym została na tym miejscu, na pewno z tego miejsca bym do Was nie mówiła. Więc może macie bliskich po drugiej stronie, którzy Was ostrzegają, którzy Was strzegą. Ale też bym widziała właśnie to podróżowanie w snach dla Was. I macie jakiegoś duchowego nauczyciela. Albo Wy jesteście duchowymi nauczycielami, albo Wy wyciągacie wreszcie nauczkę z lekcji życiowych. I to by było piękne, bo właśnie tak jest napisane na tej karcie. Wyciągnij naukę z duchowych doświadczeń. Może przez wiele, wiele lat wasza dusza, tu jedna karta spadła, ja wiem jaka, ale to zaraz Was zapytam, moi kochani. Może przez wiele lat mieliście takie lekcje, Was uderzały, że staliście u progu wytrzymałości. Ja wezmę karty wyroczni, zobaczę. No cóż, nie mogę ich znaleźć, to może żywioł wody? Jako że wy, raczki, co wasza dusza chce usłyszeć, jeżeli chodzi o miłość?
Otwórzcie się na przyjmowanie, kochani. Wspaniale. Pozwól innym zatroszczyć się o Ciebie z miłością. Przyjmuj bez poczucia winy, czy przebaczania, czy przepraszania, przepraszam. Kochani, jeżeli ktoś Wam coś daje, podziękujcie i oczekujcie więcej. Oddajcie w pięknym uśmiechu, odwdzięczcie się, pomóżcie komuś. Raczkom się sypią te energie. Kochani, czy Wam się też coś tak sypie? Dajcie znać. Moje drogie raki, Słońce, Ascendent, Księżyc. Co jeszcze dla Was na miłość, dla innej duszy? A dla innej duszy do startu gotowi, ruszajcie. Teraz nadszedł czas na doskonały skok i złapanie pragnienia swojego serca. Skaczcie. Skaczcie metaforycznie, skaczcie w nowe, w nieznane. Z miłością. Z miłością i dla miłości otwórzcie się na przyjmowanie. Ale niektórzy muszą poczekać. Ci, co rozstają się, te raczki, które jeszcze czekają, jeszcze myślą, że może coś z tego będzie, są na razie, oddalają się, przybliżają, urywają kontakt, albo też takie osoby na odwrót mogą być w waszym życiu. Kochani, no cóż, czy wasza dusza chce przerabiać cały czas to samo? Ja tu widzę też ludzi, którzy wracają z przeszłości. Nie mam tarota, to co powtarzam, to bym musiała powiedzieć w czytaniach prywatnych, ale ja widzę, że macie dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie w lutym, którego się podejmiecie, ale tak z serca, z duszy, z pasji być może, da Wam piękne efekty. Da Wam dotyk Midasa, a król Midas, czego się nie dotknął, zamieniał w złoto. Nauczyciel. Czy są wśród nas raczki, które uczą, które szkolą, które nauczają, albo takie, które też się cały czas uczą? Wy możecie być dobrymi nauczycielami duchowymi, wy możecie mieć taki intelekt, taki, wiecie, taki instynkt, taką intuicję, gdzie wy możecie podpowiadać komuś duchowo nawet. To wy możecie być nauczycielami. Tak, tak, zostało mi to pokazane, tak. Zdecydowanie. Cóż, kochane raki, co jeszcze wasza dusza będzie przerabiała, jakie lekcje w miesiącu lutym 2024? Zmiany. Raki czekają zmiany. Pięknie. Kiedy ego w końcu dostrzeże szaleństwo w próbie kontrolowania wszystkiego, dojdziesz do swojego świętego rozdroża na swojej ścieżce. I wdzięczność. Kochani, wdzięczność. Bądźcie wdzięczni. Powiedzcie codziennie co najmniej 3 rzeczy. Rano, to jest moja mantra po przebudzeniu. Wstaję i mówię, jestem wdzięczna za ten dzień. Niech się dzieją cuda i wszystko się uda. I dziękuję z góry. I to jest piękne. Prośmy, dziękujmy, ale przede wszystkim, moi kochani, dziękujmy i wy dziękujcie.
Ale też sakrum. Jakaś świętość zostanie naruszona, jakieś święte słowo zostanie złamane, jakaś świętość uraczka zostanie, kochani, tak zaburzona. Albo jakieś złudzenia, wreszcie ktoś ściągnie przepaski z oczu, zacznie szanować siebie i skończą się złudzenia, bo pewne raczki robią sobie złudzenia, czują, że ktoś coś czuje albo ktoś ma do nich dobre intencje, a tak nie jest. Moi drodzy, życzę Wam wspaniałego lutego, wspaniałych czytań duszy dla tych, co już zamówili. Kochani, realizacja jest troszkę dłuższa, więc jeżeli planujecie, zamówcie teraz, jeszcze jest w cenie promocyjnej. Ściskam Was, kochane raczki, i do zobaczenia na kolejnych czytaniach.